Te kłamstwo socjalizmu jest nam wbijane jak mantra do głowy. Socjalizm, socjalizm, programy socjalne. Socjalizm to, socjalizm tamto. Socjalizm to zakłamana nazwa komunizmu. Program socjalny to zakłamana nazwa programu społecznego. Odwodzi to nas od odpowiedniej kontroli nad walutą. Masoneria równa się komuniści, równa się globaliści, równa się fałszywi demokraci oraz ich gałęź fałszywi antysystemowcy, uwiarygadniający fałszowane wybory za pomocą systemów komputerowych, które zliczając wybory w dalszym etapie ich zliczania, fałszują i wyniki, i frekwencję. Na poziomie lokalu wyborczego liczą uczciwi ludzie, pani Gienia, pan Henryk, dostają około 400 zł. Zrobili nam przeźroczyste urny, kamery, żebyśmy bardziej wierzyli w ich dobre intencje. Ale w dalszym etapie zliczania systemy komputerowe w konkretnych łapskach stworzone przez konkretnych ludzi robią swoje. Jedne zakłamane partie nas czymś straszą, drugie zakłamane, zadaniowane partie udają, że bronią naszych praw, życia, majątku, wartości, a wszystkie jak jeden mąż uwiarygadniają fałszowane wybory za pomocą systemów komputerowych. Stalin mawiał, nieważne kto jak głosuje, ważne kto liczy głosy, a jeszcze ważniejsze od tego jest, jak udajemy ludziom alternatywę. Jest te 5 zakłamanych partii, może w przyszłych wyborach będzie 6, zobaczymy jak to sobie zdecydują i robią z nami co chcą. Może być tak, że jedna partia odkłamuje pandemię. Udaje, że broni naszych praw, życia, majątku, a inne zakłamane partie nas straszą tą pandemią. Ta partia, która odkłamuje pandemię, no wzruszy ramionami, ja nic nie mogę, ja wiecznie mam 10, 11%, a może 15%. Oczywiście bredzę cały czas o socjalizmie, zakłamanej nazwie komunizmu. Nie mówię nic o konieczności ręcznie liczonych wyborów. Nie mówię nic o braku suwerennej waluty, którą złotówka nie jest. Ale będę bredził o socjalizmie, zakłamanej nazwie komunizmu. Socjalizm, obrzydliwa zakłamana nazwa komunizmu. Program socjalny, obrzydliwa zakłamana nazwa programu społecznego. Programy społeczne były i w komunizmie, i w demokracji, ale poprzez zakłamane nazewnictwo, lawirowanie językiem odwodzą ludzi od odpowiedniej kontroli nad walutą. Robią też fałszywe zasługi dla komunizmu, jakoby emerytury, renty, darmowa służba zdrowia, programy społeczne.
Jakbyśmy wszystko zawdzięczali komunistom. Programy społeczne nie są zarezerwowane ani dla komunizmu, ani dla demokracji. Były w obu systemach. Nie mówi się o tym, że od 1913 roku FED, Bank Centralny Stanów Zjednoczonych, jest w rękach 12 prywatnych banków, czyli prywatne osoby kontrolują nieograniczony dodruk pieniądza. W dzisiejszych czasach głównie w formie elektronicznej jest ten dodruk. Można wydrukować dowolną ilość, wymienić na dowolną walutę, przejąć media, zakłady farmaceutyczne, zbrojeniowe, szlaki dostaw żywności, wodociągi, zakłady energetyczne, kluczowe sektory państwa, przekupować kogo się da, zastraszać kogo się da, mieć największą armię świata, płatnych zabójców i najemników. Jakie to ma znaczenie? Ważne, żeby bredzić o socjalizmie, łączyć to zakłamanej nazwie komunizmu, łączyć programy socjalne, zakłamana nazwa programów społecznych z problemem wysokich podatków, nie mówić nic o braku suwerennej waluty, którą złotówka nie jest, system walut opartych o rezerwy walutowe, wspomnę o tym w dalszym etapie tego filmiku, odwodzić ludzi od odpowiedniej kontroli nad walutą. Byle nie mówić o odpowiedniej kontroli nad walutą, bredzić o tym socjalizmie, jak mantrę wbijać nam do głowy socjalizm to, socjalizm tamto. Fałszywi antysystemowcy, poznacie ich po tym, że będą bredzić o fałszywych wskaźnikach jak PKB, będą bredzić o socjalizmie zakłamanej na nazwie komunizmu, o programach socjalnych, łącząc to z problemem wysokich podatków. Nie będą nic mówić o braku suwerennej waluty, nie będą nic mówić o konieczności ręcznie liczonych wyborów, że systemy komputerowe fałszują wybory. Będą bredzić właśnie socjalizm to, socjalizm tamto, socjalizm to, socjalizm tamto. Będą bredzić półprawdy. Na przykład mogą odkłamywać plandemię, ale będą bredzić o socjalizmie. Mogą odkłamywać tą sztuczną, fałszywie wywołaną plandemię, ale uwiarygadniać fałszowane wybory, uwiarygadniać elementy fałszywej religii, zlepku wielu religii, która będzie w przyszłości potrzebna masonom, komunistom do uwiarygadniania przyszłego rządu światowego, poczynań tego rządu. Mogą uwiarygadniać patologiczny system finansowy, mogą uwiarygadniać różne elementy tej propagandy masonów. Którzy mogą bredzić nawet o dwóch walutach w taki sposób, że ta druga waluta będzie w pośredni sposób kontrolowana przez masonów komunistów.
Ja oczywiście mówię o konieczności posiadania dwóch walut, złotówki i złotka, drugiej niezależnej waluty w taki sposób, że szczegóły tej drugiej waluty nie będą powodować pośrednią kontrolę nad naszą walutą. W maksymalny sposób spowodują, że będziemy mieli niezależność ekonomiczną od światowego systemu finansowego. O programach socjalnych, zakłamanej nazwie programów społecznych. Łączą to z problemem wysokich podatków, bo trzeba o czymś mówić, trzeba jakoś się uwiarygodnić w oczach ludzi, bo wysokie podatki są problemem, ale one wynikają z czegoś innego. One wynikają z nieodpowiedniej kontroli nad naszą walutą. Że jeśli mamy niesuwerenną walutę, to wiecznie brakuje pieniądza, jest niskie nasycenie w gospodarce pieniądzem. Bo czy zwykli ludzie mają w kieszeniach więcej pieniądza? Nie, nie mają. Musimy posiadać dwie waluty, złotówkę i złotka, drugą walutę. Złotówka, mimo pośredniej kontroli. System walut opartych o rezerwy walutowe. Mimo tej pośredniej kontroli złotówka jest nam potrzebna do handlu z innymi krajami. I dlatego nam złotówka jest potrzebna. Mimo że jest to ona w systemie masońskim, w tym systemie finansowym tych masonów, komuchów, globalistów, fałszywych demokratów, jest ona nam potrzebna. A złotek, druga waluta, jest nam potrzebna do uzupełnienia braków spowodowanych pośrednią kontrolą nad złotówką. Jeśli te komuchy zrobią cyfrowe waluty, a do tego wszystko dąży, to ważne mieć taką drugą niezależną walutę. Nie będzie w ich masońskim, patologicznym systemie finansowym, bo oni z patologicznego systemu finansowego chcą zrobić jeszcze bardziej patologiczny system finansowy. Podatków stopniowo zostałby jeden 10% podatek, taki VAT, który nie da się odliczyć żadnymi kosztami, stopniowo, bez likwidacji emerytur, rent, darmowej służby zdrowia, wsparcia rodzin programami społecznymi, nie zaciągalibyśmy nowych długów. Być może ten system jest do zrealizowania dopiero po III wojnie światowej, kiedy według przepowiedni siostry Łucji, wizjonerki z Fatimy, w Polsce ma być najsprawiedliwszy ustrój pod berłem Matki Bożej z najsprawiedliwszymi ustawami. Być może masoneria, komuchy, globaliści, fałszywi demokraci osłabną wtedy na tyle, że będzie możliwe to wprowadzić. Ludzie, którzy mówią o konieczności posiadania dwóch walut, ale nie mówią o ważnych szczegółach. Są tak jakby zadaniowani. Ta druga waluta Jest tak prowadzona, jej szczegóły są tak prowadzone, że w pośredni sposób ta druga waluta też jest kontrolowana. Jest to bardzo zgubne dla kraju, jest to wręcz szkodliwe. Bardzo ważne są szczegóły tej drugiej waluty, żeby nie była ona w pośredni sposób kontrolowana. Pieniądz nie może być oparty ani o złoto, ani o srebro, ani o surowce naturalne. Manipulując kursem naszej waluty, przejęliby je za bezcen. Pierwsza waluta, złotówka, byłaby tyle samo warta co złotek. Manipulując kursem pierwszej waluty, obniżyliby sztucznie wartość tej drugiej waluty i wymusiliby wrogie przejęcie naszych dóbr, bogactw za bezcen. Mamy ogromne złoża srebra, węgla, tytanu, molibdenu, cynku, rudy żelaza. Mogliby przejąć za bezcen. Jest to sposób na wrogie przejęcie i nie można do tego dopuścić. W 1989 roku Polska nie była w systemie wymienialności. Upadł komunizm. Mogliśmy handlować na terenie Polski, nie mogliśmy handlować na terenie z innymi krajami. Te komuchy, masoni, narzucili na nas obowiązek posiadania rezerwy walutowej, jeśli chcemy być w tym masońskim światowym systemie finansowym. Rezerwa walutowa jest głównie w walutach światowych, może być w złocie, może być w SDR-ach, ale to na razie jest mniej ważne. Chodzi głównie o waluty światowe. Dolar amerykański, funt brytyjski, euro, yuan chiński od 2016 roku, jen japoński. Zapewne dlatego Chińczycy zgodzili się na pandemię, bo stali się walutą światową i pewnie uzgodnili z masonami, komuchami, że za ten deal mogą uwiarygadniać pandemię. Podejrzewam, to jest tylko moja hipoteza. Nasze pseudoelity prywatyzowały co się dało, kluczowe sektory państwa, wyrobiły sobie 100 miliardów dolarów rezerwy. Jak mieliśmy około 300 miliardów złotych i 100 miliardów dolarów rezerwy, tak obrazowo to pokazuję, to stosunek rezerwy walutowej do ilości złotówki w obiegu jest jak 1 do 3. Od tego i od gry rynkowej zależy kurs waluty. Gdybyśmy chcieli dodrukować sobie do 600 miliardów złotych, żeby bardziej nasycić gospodarkę pieniądzem, żeby było więcej pieniądza, to stosunek rezerwy walutowej 100 miliardów dolarów do 600 miliardów złotych jest jak 1 do 6.
Nasza waluta straciłaby o połowę na wartości. Zyskaliby ci, co zarabiają w walutach, w obcych walutach, w euro, dolarach i tak dalej. Ale ponieważ nasze pseudoelity zadłużały nasz kraj w dolarach bez jakichkolwiek ograniczeń, to gdybyśmy dodrukowali sobie, to celowo było pożyczane, żebyśmy później sobie nie mogli tak dodrukowywać ile chcemy, no to nasze zadłużenie, jeśli na przykład wynosi 1000 miliardów dolarów i waluta straciłaby o połowę na wartości, to zadłużenie wzrasta dwukrotnie, jego wartość. I my sobie tak dodrukowywać nie możemy. A nikt nie wie, ile dolara jest w obiegu. Nikt nie wie, ile jest euro w obiegu. Te kraje, które mają waluty światowe i je kontrolują, mogą sobie dodrukowywać ile chcą i ich waluta nie traci na wartości. Kto wie, ile jest jena japońskiego w obiegu? Kto wie, ile jest juana chińskiego w obiegu? Funta, ile jest w obiegu? Który kraj będzie miał przewagę? Ten, którego bogactwo wiąże się z pracy ludzi, sztucznych wskaźników jak PKB, który nie mówi, ile pieniędzy wypływa za granicę z wypracowanych zysków kraju, czy kraj, którego bogactwo wiąże się z pracy ludzi, sztucznych wskaźników jak PKB, który nie mówi, ile pieniędzy wypływa za granicę i do druku pieniądza. Wiadomo, że ten kraj, w którym jest dodruk pieniądza, oprócz tych sztucznych wskaźników, oprócz pracy ludzi, to ten kraj ma przewagę. I to jest patologia. System oparty o rezerwy walutowe, system walut światowych i system walut lokalnych jak złotówka. Bo są kraje, które posiadają euro, ale go nie kontrolują, na przykład Słowacja. I takie kraje, nie o takie kraje chodzi, bo one nie kontrolują euro. Wszystkie zasady pseudoekonomii wskaźnikowej opartych na sztucznych wskaźnikach, na niesuwerennej walucie, pseudoekonomia austriackiej szkoły ekonomii, której w Polsce przewodzi Korwin, który bredzi o socjalizmie zakłamanej nazwie komunizmu, które odwodzi ludzi od odpowiedniej kontroli nad walutą, który też mówi o sztucznych wskaźnikach. To wszystko ma nas odwodzić od odpowiedniej kontroli nad walutą. <clears throat> Masoni zrobili pokazówkę z Wenezuelą i tak dalej, żeby nikt nie śmiał mieć suwerennej waluty.
Bo skoro FED, Bank Centralny Stanów Zjednoczonych, jest w rękach 12 prywatnych banków, waluta się wymienia na walutę, można wydrukować dowolną ilość, wymienić na dowolną walutę, mieć największą armię świata, płatnych zabójców, najemników, przekupować kogo się da, zastraszać kogo się da, infiltrować co się da, instytucje międzynarodowe, państwowe, religijne, próbować stworzyć fałszywą religię, zlepek wielu religii, która będzie uwiarygadniała poczynania przyszłego rządu światowego. No to jest naprawdę koszmarna sytuacja. Ludzie pozwolili, żeby prywatne osoby od 1913 roku, kiedy Bank Centralny Stanów Zjednoczonych stał się prywatnym bankiem centralnym, ci ludzie stopniowo zmieniają świat i ich potomkowie. Jest coraz większy zamordyzm, coraz większy fałsz, niegodziwość, nikczemność i to będzie narastać. Będą takie stwarzane pozory demokracji, czyli zakamuflowany system autorytarny, fałszowane wybory w wielu krajach na całym świecie, w większości krajów na całym świecie. Patologiczny system finansowy będzie się zmieniał na bardziej patologiczny system finansowy. Być może po III wojnie światowej, kiedy według przepowiedni siostry Łucji, wizjonerki z Fatimy, kataklizmy zatrzymają trzecią wojnę światową w wielu miejscach, w różnym czasie te kataklizmy będą miały miejsce. Kiedy masoneria, komuniści, globaliści, fałszywi demokraci osłabną na tyle, że będzie można tworzyć najsprawiedliwszy system pod berłem Matki Bożej z najsprawiedliwszymi ustawami, ale nie będzie dało się tego osiągnąć, jeśli nie będziemy kontrolować w odpowiedni sposób systemu finansowego. Nie chcę być nieskromny, ale niestety tylko ja mówię o odpowiedniej kontroli nad walutą, że powinniśmy posiadać dwie waluty w taki sposób, że ta druga waluta, jej szczegóły nie będą pośrednią kontrolą nad naszą walutą. A są tacy, którzy mówią o dwóch walutach w taki sposób, żeby ta druga waluta była w pośredni sposób kontrolowana. Nie chcę być nieskromny, ale niestety tak jest. Muszę znosić wyszydzenia, niedowierzania, usuwanie mnie na bok, usuwanie moich filmików, bo wiele razy usuwają różne moje filmiki różnej kategorii. Nawet usunęli mi jeden filmik, musiałem dodać dwa i jeden mi nie usunęli.
O socjalizmie zakłamanej nazwie komunizmu. O programach socjalnych zakłamanej nazwie programów społecznych, które odwodzą ludzi od odpowiedniej kontroli nad walutą. Coś o tej drugiej walucie, złotku. Nie była ona by w systemie masońskim, światowym systemie finansowym. Nie byłoby obowiązku przyjmowania tej waluty, ponieważ nie można zmusić kapitału zagranicznego, który podniósłby wielkie kwiczenie, więc nie byłoby obowiązku. Można byłoby płacić podatki tą walutą, można byłoby handlować, nie byłoby obowiązku przyjmowania tej waluty, ale można byłoby handlować. Kapitał zagraniczny oczywiście przynajmniej na początku pokazywałby solidarność, że nie przyjmuje i tak dalej, a później może by zaczął zmieniać stopniowo narrację. Może banki zagraniczne, które działają w Polsce, solidarnie by nie przyjmowały, ponieważ wiadomo, w czyich one są rękach. Polscy mali i średni przedsiębiorcy, nawet więksi, zatarliby rączki. Można byłoby handlować tą walutą w kantorach. Oczywiście politycy powinni wtedy zapewnić odpowiednie widełki, aby nie było spekulacji tą drugą walutą, która nie byłaby w systemie opartym o rezerwy walutowe. I ta druga waluta musiałaby być po takim samym kursie jak złotówka. Ważne jest też, ile tej waluty mogłoby być w obiegu. Żeby nie było takiego nieustannego dodruku pieniądza. Może nie powinno być jej więcej niż złotówki w obiegu. To jest do zastanowienia się. Uważam, że przelicznik powinien być na urodzonego w Polsce Polaka, żeby nie przyjmować imigrantów po to, żeby zwiększać ilość pieniądza, czyli urodzeni w Polsce Polacy razy średnia krajowa razy 12, czyli symbolizuje 12 miesięcy w roku, razy na przykład 10. I tyle na przykład mogłoby być złotka w obiegu. W skrajnych sytuacjach klęski żywiołowej albo skrajnej wojny, żeby nie zadłużać kraju u masonów, można byłoby zwiększyć dodruk pieniądza, jeśli byłaby to wojna obronna, że jakiś inny kraj nas zaatakował, a nie my jakiś kraj.
Unia Europejska narzuca nam pewne podatki, kwoty podatków, które muszą być takie a takie. Uważam, że jeśli byśmy mieli drugą walutę, dopóki byśmy byli w Unii Europejskiej, to byśmy mogli zmniejszyć radykalnie podatki do minimalnych, jakie są tylko możliwe w Unii Europejskiej. No, kiedyś Unia się rozpadnie i wtedy można byłoby wprowadzić 10% podatek, taki VAT, który nie da się odliczyć żadnymi kosztami. Żadnych innych podatków by nie było, tylko ten podatek od towarów i usług. I bez likwidacji emerytur, rent, darmowej służby zdrowia, wsparcia rodzin programami społecznymi. Kontrola nad walutą jest kluczowa. Żadne zasady rachunkowości, żadne kwoty podatków, programy społeczne, ich wielkość, to jest marginalne ma znaczenie w stosunku do tego, jak się kontroluje walutę. Od tego zależy nasycenie gospodarki pieniądzem, zaciąganie długów, wielkość podatków. To ma kluczowe znaczenie. W ogóle bredzenie o socjalizmie, zakłamanej nazwie komunizmu, bredzenie o jakichś sondażach, że ta partia ma tyle, a tyle. Nic nie mówienie o tym, że wybory są fałszowane przez systemy komputerowe, które zliczając wybory w dalszym etapie ich zliczania fałszują wyniki i frekwencje. Potem poznacie fałszywego antysystemowca. Nie mówi nic o braku suwerennej waluty, nie mówi nic o konieczności ręcznie liczonych wyborów na każdym etapie ich zliczania i nie mówi i bredzi o socjalizmie, zakłamanej nazwie komunizmu. Bardzo często fałszywi antysystemowcy tacy są. Nawet są fałszywi antysystemowcy, którzy bredzą o drugiej walucie. Trzeba analizować szczegóły drugiej waluty, rozmawiać o tym, bo może druga osoba, jakiś inny ekonomista coś doradzi, zauważy błąd. Mam takie bardzo subiektywne wrażenie, że trzecia wojna światowa będzie maksymalnie w latach 30., 40. XXI wieku. Oczywiście nie mogę mieć pewności. To są moje tylko przypuszczenia. Nieważne kiedy ona będzie, oby nigdy jej nie było, ale przepowiednie siostry Łucji wizjonerki z Fatimy mówią o trzeciej wojnie światowej. Mam nadzieję, że nie będzie za naszego pokolenia, nawet za pokolenia naszych dzieci. Aby one nie doświadczyły tych niegodziwości, ale już teraz trzeba przygotowywać przyszłe pokolenia, doinformowywać, jak powinien wyglądać system finansowy, a niestety nikt tego nie robi. Jest wielkie zakłamanie w tym temacie.